Lublin to nie tylko miasto w sensie substancji materialnej, to również jego mieszkańcy, jego duch, ale to również cały teren, który go okala. Lublin należy rozpatrywać, rozwój Lublina należy rozpatrywać w kontekście szerszym, w połączeniu z tymi miastami, z tymi gminami, które go okalają. I teraz już konkretnie, ponieważ uważam, że zarządzanie miastem powinno być konkretne i rozwiązywanie problemów powinno być konkretne. Planowanie przestrzenne. Proszę Państwa, Lublin w blisko pięćdziesięciu procentach nie ma planu zagospodarowania przestrzennego. W roku dwa tysiące zostało przyjęte, zostało przyjęte studium uwarunkowań, które jest podstawą do planowania. To studium jest w dużym stopniu nieaktualne, co powoduje problemy w określonych dzielnicach miasta, na przykład w Szerokiem czy w Bucku. A więc należy po pierwsze uaktualnić studium uwarunkowań, dwa, przyjąć planowanie przestrzenne dla całego miasta, tak aby można było po prostu w nim normalnie funkcjonować i normalnie inwestować, normalnie się rozwijać gospodarczo. Dziękuję.